Siemanko jesieniarze, tytułowy telefon znajdziecie na końcu filmu. Taka mała, szybka zmiana. Przy każdym zamówieniu, wedle waszej prośby, będzie umieszczany screen, ile zarobiłem za dany kurs. Miłego oglądania. UD. Dobra, już pojadę naokoło, ale na następny raz muszę pamiętać, że tamtędy będę szybciej. No i cyk na wierzchu, kurde, to mi się podoba. Dzień dobry, proszę bardzo. Czy nie zamawiał pan?
Co? O kurczę, pan Dexterowski.
Tak.
Pan można zdjęcie?
No pewnie. <laughs> Ale dobrze trafiłem, tak?
Dzięki.
Spoko. Smacznego. Na razie, cześć. Miłego dnia. Kurde, ja tu myślę, że pomyliłem adres, a tu <laughs> chłopak się zdziwił, że to ja. <laughs> Gdzie to kurwa jest? Powiedzmy, że wiem.
Siema.
Siema. To dobrze, co tam, gdzie jedziesz?
Poznałem po rowerku.
A, to dobrze. <laughs> No ciężko, żeby nie poznać, no.
Ja fan.
Co tam masz za rowerek? Aha, ty masz kurwa tego Canyona, też miałem Canyona FRX-a.
Tak jak Everta?
No. Sprzedałem go.
Fajna maszynka.
Tylko że twój jest jakiś taki mały, co to jest, SK?
To jest MK.
Kurwa, aha, ja miałem L-kę.
To nie zawracam miłej jazdy.
No spoko, no miłego, siema. Chłop, co FRX-a miał, ej. Kurwa, jaki ładny ten rower w ogóle. Co zakaz ruchu, kurwa, w dupie to mam.
Kurwa, niech to się nie wyleje. Dobra, która to jest klatka w ogóle? A, no i petarda. Jest napisane, która klatka. Wszystko wiadomo. Kurde. Tak ma być. Czy to jest do zapłaty? Nie. Dobry. Tutaj jedna. I druga. Wszystko.
Fajnie, dziękuję bardzo.
Dzięki, do widzenia. Dobry. Proszę bardzo.
Dzięki wielkie.
Dzięki. Oła, kurwa. Dlatego nienawidzę jeździć w centrum, ja pierdzielę. O, dzięki. Do widzenia.
Dobry. Ja z zamówieniem to zostawiam tutaj panu, tak? Dzięki, do widzenia. Well done. Piętro czwarte. No tylko gdzie? No to no ja nie wiem, gdzie mam z tym iść. Nieźle. Dzień dobry. Wie pani co, szukam mieszkania. To... Aha, to będzie tutaj, tak? Okej, dobra, dziękuję. Jeszcze jedna. I to jest wszystko. Dzięki. Dobra, 105.
To stuwa, stary. Dzięki.
Dobra, dzięki bardzo. Proszę bardzo. Dzięki. No jest piątka na piwku. Wow. 7, 7, 7.
7, 7, 7 Money Maker.
Dzień dobry. Dzień dobry. 50 zł. Okej, dobra, to dziękuję ślicznie w takim razie. I tutaj jedzonko. Dziękuję, do widzenia. No i następna trójka. Ty, gościu. O nie. Patrz.
Ja pierdolę.
Kurwa, nie ma tego. Kto tu kurwa telefon zostawił? Czekaj, kurwa, chcę sprawdzić, czy są... Jest tu jakaś karta w środku chyba. Czy to jest po prostu od tego? Nie, to jest od etui. Nie, no, nie będę tego do żabki niósł, no bo kurwa ty, bo ja nie wiem, co oni z tym zrobią.
No to do biura.
Właśnie, aha, kurwa. No fajnie. <laughs> Kurwa, pierwszy raz w życiu telefon w ogóle znalazłem, nie?
Chyba komuś kurwa ktoś się próbował zalogować i kurwa i chuj się nie zaloguje, bo nie ma telefonu.
No, to na pewno. Orientuję.
O, zostawiłem.
O, to pana?
Pana, tak?
No, wróciłem się, no.
Dobra, okej. Bo właśnie się zastanawiałem, że ktoś zostawił, już właśnie nie wiedziałem, co zrobić.
No, przed chwilą sobie zostawiłem i...
Dobra, to dobrze, że się właściciel znalazł.